Otwieraj!
Palę!
Otwieraj!
Nie dostaniesz fajki.
Otwieraj! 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 Otwieraj, nie będę się do ciebie z łapami rzucać.
Proszę się mówi.
Otwieraj! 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 Otwórz!
Kurwo, ty jebana.
Adrian, no otwórz, daj jej tego papierosa. Czego ją kopiesz?
Nie, ja będę nagrywać, mamuś, teraz wszystko, co on robi. Nagrywam! Otwieraj! On!
Wyjdź stąd.
Otwieraj! Otwieraj! Otwieraj!
Kurwa mać, zostaw mnie!
No to otwórz te drzwi, no.
Ale co ona będzie z telefonem?
Tak się zachowujesz
Tak, będę z telefonem.
jak ona.
Ja też. Że się chciałaś wieszać. Wyjdź stąd, a ja idę od ciebie. Ja wcale nie muszę być tu z tobą. Chciałaś wejść do łazienki tylko. Policję wzywać na to.
Policję na ciebie, narkomanie.
Już to ty ćpasz.
Gdzie ćpu nie idziesz tam?
Ciągnąć druta idę, wiesz? Tak jak ty ciągniesz druta ludziom.
Zamkną cię na odwyku, chuju. Zobaczysz!
A ciebie tylko w psychiatryku.
Jak można pieniądze, które dla dziecka idą na ćpanie, wydawać?
Ale przecież to ty tak dajesz. Ja ja
Ja zbieram na operację, chuju. Ja potrafię na coś odkładać w przeciwieństwie od ciebie.
Adrian, ale ty umożliwiłeś jej to.
Nie, bo ja mam towary.
Tak, dokładnie. On mi umożliwiał cały czas.
No, wiesz.
No przepraszam bardzo, do 10 mam daleko i ja jej nie dam.
No to dwa mógłbyś jej dać.
Daj jednego chociaż papierosa daj jej.
Ja mu dałam 200 zł ze swoich na operację.
Przepraszam, dostałaś to pod zastaw, że do 10 mam ci oddać.
Tak? Masz jeszcze 75 zł w portfelu, bo żeś resztę na ćpanie wydał.
Dałem ci... Nie na ćpanie, bo olej, paliwo, wszystko fajki kosztują.
Tak? A ile żeś oddawał dealerowi, co?
Komu oddawałem?
50 zł, kurwa, miałeś do oddania.
Komu oddawałem?
A mogę podać numer telefonu nawet policji, żeby zrobili z nim porządek.
O, proszę bardzo. Proszę bardzo.
I dobrze wiesz, kurwa, że podam.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, a ty ile mi wisisz pieniędzy? A, tamte moje 30 zł.
Za dużo tego syfu jest w okolicy.
Cicho, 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 cicho.
Moje 30 zł wszystko ci odliczam. 30, 50 wcześniejsze?
Adrian. Adrian, sam żeś umożliwił, jeździłeś z nią po narkotyki, sam.
No, a przepraszam, ja z domu nie wyjeżdżam z nim od paru dni.
Było, jeździłem.
On przywozi sam do domu.
Mhm.
Dobra, ja zaraz ci skoczę, papierosy kupię.
Sam do domu.
Niech on jedzie. Ja ci papierosy kupię.
Na CPN ci kupił paczkę papierosów.
Teraz znowu trzeci raz nos mam nadruszony.
Tak? A twojej mamie krew leci przez ciebie, bo żeś ją przecięła tym tą gwiazdką.
Trzeci raz żeś mi z całej siły w nos walnął. Tak? A mnie nie przecięliście, kurwa.
To ty sama tą trzymałaś gwiazdkę.
W samoobronie, kurwa.
Nie chodź za mną, bo ci kopa zajebie.
Matka mnie trzymała, ty żeś mnie napierdalał.
Adrian!
Obydwoje jesteście, kurwa, tacy.
Nie, przepraszam. Ty żeś tą matkę żeś
Ty masz po ojcu, kurwa, chorobę.
Nie, miałeś ostry przedmiot i ci zabrali, bardzo dobrze.
biła, matkę uderzyła.
Ale nie, on mną wczoraj rzucał, o ściany moją głową bił, kurwa.
Matkę. A kto dziecko chciał zabić?
Nie leciałam tylko do dziecka, chuju, tylko do ciebie.
Jak to nie? Na dół zbiegłaś, ja byłem na górze. Nie
Trzeba było mnie zatrzymać, a nie mnie lać, szmato.
Zostałaś zatrzymana. Tylko że ty buzię dostawałaś. Było pogotowie cię z psychiatryka. Powiedzieli, że jesteś kurewsko psychicznie chora.
Matka, która nie jest matką.
I będziesz tak za mną latać? Wyjdź stąd, daj mi ręce się umyć. Dziwka, dziwka, dziwka. Loda robiła kolesiowi, kurwa. Ja pierdolę.
Mnie po ciąży 20-letnią matkę, kurwa, wziąć i zdradzać dzień w dzień po pracy.
Pokaż to, udowodnij. Ty udowodniłaś tyle razy, żeś kurwa.
Głupia nie jestem.
Ile żeś kurwa była. Ja.
Nie jestem tak głupia jak moja psychiczna matka.
Wyjdź! Ty jesteś kurwa psychiczna.
To jest mój pokój.
Nie chodź za mną!
Będę chodzić. Nie będziesz ćpunie tu brał narkotyków.
Ja nic tu nie biorę, ty! Wypierdalaj, ty mała dziwko, ja muszę się ubrać do pracy. To idź do Łukaszewskiego, niech ci jeszcze ten...
No, niech się zbiera.
Idź mu zrób.